Witam was, tutaj ja, Goduj, i dzisiaj znowu mam lagi. Pewnie zaraz się to ogarnie, ale póki co są lagi. O, dobra, mniej więcej już wszystko działa. Jakiś lag znowu. Dobra, mniejsza. A więc tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, postaram się dzisiaj powiedzieć, opisać właściwie to, co było, to, co zrobiłem w zeszłym tygodniu, jak i w tym tygodniu. Tak? Czy tam nawet... Nie, sorry. W zeszłym tygodniu i 2 tygodnie temu. Tak, dokładnie tak, mimo że ten odcinek się pojawi w piątek. To... Czemu tak laguje? Nie wiem. No, to nic. Nie no, bo ogólnie można by rzec, że z tego tygodnia też zobaczycie, bo mimo wszystko za dużo nie było, ponieważ iż byłem zajęty dosyć bardzo. Głównie przez urodziny różnorakie i nie miałem za bardzo czasu robić, więc no. Więc w przyszłym tygodniu może nie być odcinka. Dobra. Jeżeli ktoś jest uważny, czy coś takiego, to może zobaczyć, że teraz nad każdą postacią jest taki śmieszny głośniczek. Tutaj też. O, nad każdą tutaj postacią. To jest... No dobra, już wiem, co to jest. I znowu zlagowało, nie wiem czemu laguje, ale nie będzie. I tak. Boże święty, przepraszam was za te lagi, nie wiem, czemu teraz laguje. Bym musiał to przejrzeć. Nawet teraz przejrzę, poczekajcie chwilkę. Dobra, jesteśmy z powrotem i się okazało, że to system laguje. Jakiś tam, nie wiem, coś ładuje. Nie wiem, o co mu chodzi. No. Ogólnie dodałem dźwięki. Właściwie to w tym tygodniu dodałem tutaj dźwięki, że jak masz na przykład tutaj po śmierci, o tutaj też bym musiał dodać, to zaraz. Na przykład jak masz Znajdźmy ten skrypt, Boże święty, ile ja mam tych skryptów? To wypadł w ogóle. A, no syf. Dobra. To też póki co. Niech będzie. Póki co. Jak mamy, o, na przykład escape, jak klikniesz w jakiś guzik, to że tam się taki dźwięk wciśnięcia odpali. To tak właściwie dokładnie to jest coś takiego. Czyli <laughs> uderzenie w blat biurka mojego. <clears throat> Wszystkie dźwięki ogólnie samemu nagrałem, ponieważ mój kolega się opierdzieli i ja sam to zrobiłem, bo tak. Bo on pewnie by tego nie zrobił. Nie wiem, mniejsza. Nie ma mikrofonu, tak. No, oczywiście też mam, że jak tam jak atakujemy, to tam jakiś dźwięk ataku, czy coś takiego, tam na przykład jak zmieniamy tutaj, włączę. Jak zmieniamy z miecza na tarczę, to też jest dźwięk. Jak się włączy. Albo także dodałem jeszcze pochodnie i taką miksturkę życia. I jak to się tam zmienia, to też jest inny dźwięk. Rozumiecie? <sighs> No. Ogólnie to mikstury raczej nie chciałem dodawać, ale już dodałem, ponieważ tam jakiś człowiek tam na stronie, na GameJolcie napisał, że jest dosyć ciężko. Więc dodałem taką miksturkę, a tak samo jeszcze dodałem 3 poziomy trudności. Także jeżeli komuś będzie za ciężko, to może sobie włączyć najłatwiejszy i wtedy raczej nie zginie. Nie wiem, niech to się tam włącza, ja może pokażę, co się tutaj podziało. Tutaj tak dokładnie jeszcze działa. No, nawet się nie włączyło, to mi ten... Dobra. Tutaj za bardzo nic się nie zmieniło. Ogólnie to się tutaj zmieniło. Dodałem tutaj te tutaj 4, właściwie co 5 linijek. To jest ogólnie do dźwięku. Ja jeszcze na dźwięku, na wstawianiu dźwięku się za bardzo nie znam. I jak on w ogóle działa, <clears throat> więc z tymi dźwiękami tam atakowania i te sprawy jakoś tak trochę dziwnie wychodzi, bo jedno jest głośniejsze, drugie cichsze, mimo że wszystkie mają takie samo ustawienie, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, jak to działa.
<sighs> No i tutaj mamy, że się audio 2, czyli tutaj audio source to jest to audio 2 play, czyli ma się splayować, włączyć, kiedy my atakujemy. A tutaj jest, kiedy on tak atakuje i <clears throat> kiedy mamy obronę na 0, czyli nie mamy włączonej tarczy, to tam audio, czyli tutaj jest, ma dźwięk tego, bo to jest takie, bym musiał to pokazać. Odpaliło się, jak widać tutaj mam pochodnie i mam miksturę. Jak to się zmienia, to są dźwięki, ale nie wiem, czemu w edytorze się nie odpalają. Nie wiem. Się zmienia dźwięk w tym, zaraz wam pokażę, co to dokładnie jest. Na właśnie tutaj atak skóra. Gdzie to jest? O, tutaj. I wtedy to się odtwarza. A jeżeli nie jest równe 0, czyli jest tam inne niż 0, czyli else ma. Dokładnie to jedyną inną tą to jest 1, inna wartość. To wtedy zamienia się z atak skóra na atak tarcza. Wtedy się odtwarza. Oczywiście to się dzieje, jeżeli on nas atakuje, nie? No ale teraz to pokażę. O. To audio source, czyli to może tak dokładnie. Tutaj audio clip, czyli tutaj to co się zmienia. Te gówna. <laughs> Jeżeli to zrozumiecie, to jesteście geniuszami. To są tutaj właśnie te dźwięki, które mam dodane stąd. A audio source, czyli to w czym to się zmienia, to jest tutaj takie dziwactwa. No. Tutaj to audio clip się zmienia w środku, nie? Tam z UD skora do UD tarcza na przykład, nie? Rozumiecie? I tak mam wszędzie. A i oczywiście teraz każda postać wygląda już inaczej. Jako że w szkole mi się nudziło, to robiłem tekstury masowo.
Czy chociażby tutaj. Na przykład w wiosce jest jeden taki człowiek w zbroi. O. Nie wiem, czemu jakoś tak szybko ta kamera się rusza. Dobra, już jest lepiej. No, albo tutaj pan. No. Wszystkie postaci już są inne, tak samo mają inne parametry. Tutaj atak. Czy nawet prędkość chodzenia. Jak widać. <sighs> No. Coś jeszcze? Ale chciałem zrobić nowy tak jakby skrypt tam w ogólnym mózgu, tam zapisywania czy nie żyje, czy żyje i ich ogólnych stanów. Ale ogólnie mam to już zaplanowane, ale jest jeden problem w tym. Nie wiem jak... Nie mam jeszcze pomysłu, jakby to wczytywać do postaci, bo może wstawię tam zdjęcie, zobaczę. Bo mam tutaj na kartce rozpisane, to tam będzie to takie... Mniej więcej spróbuję wam to pokazać. Będzie warunek, tam. Oczywiście, jako że komputer mi teraz laguje, nie wiem kompletnie czemu to jeszcze nie jest. Warunek bla bla bla. Boże święty, aż tyle liter wstawiłem. Będzie float. I tam na początku to będzie 0.00000, dokładnie to będzie 21 0, bo jest 21 wieśniaków. Tam do każdego miasta, tam obozu i innych będą oddzielne te. Każde to 0 to będzie jeden wieśniak. Każde 0 będzie oznaczać jednego wieśniaka. Czyli na przykład to będzie jeden wieśniak i jeżeli będzie cyfra 0, to będzie on neutralny, jeżeli będzie 1, bo to tutaj ta cyfra będzie się zmieniać. Jeżeli będzie 1, to wtedy będzie przyjazny, jeżeli będzie 2, to będzie przeciwko nam, będzie nas atakował, a jeżeli będzie 3, to będzie po prostu zabity, nie? I zamiast tego wszystkiego plus jeszcze tutaj, to po prostu będzie to ta jedna linijka, można by rzec, nie? Tam w skrypcie od wieśniaka będzie trochę więcej linijek, ale mimo wszystko się skróci o tam ze 100, jak nie więcej.
No i to się mniej więcej tam będzie zmieniać. Pewnie dam wam zdjęcie, jeżeli zrozumiecie to, co nagryzmoliłem tam, to może wam się uda. A jak nie, to kiedy wymyślę już, jak to wczytywać. Dokładnie to będę musiał zrobić coś takiego jak będę to musiał przybliżać, bo na przykład będzie taki kod, nie? Tutaj będzie tam, ten na przykład będzie tutaj wrogi, ten będzie zabity, ten tam będzie przyjazny itp. I na przykład będę chciał wczytać tego, to po prostu będę musiał to wszystko wywalić i zostawić tylko te liczby. Tak, żeby ta była ostatnia. Czyli tych będę musiał się pozbyć, czyli będę po prostu musiał przybliżyć do tej liczby. I to wtedy, jako że żadna liczba nie jest powyżej 5 tutaj, to będzie cały czas tam ta dwójka, nie? Tylko jeszcze nie wykombinowałem, jak właściwie tutaj przybliżać. W tym jest mój problem. Gdzie ja jestem tutaj? No. Także to by był ten skrypt, który wymyśliłem i który kiedyś zostanie wprowadzony w życie. Zresztą tak samo jeszcze tutaj będzie usunięte. Spoko będzie. Jeszcze mam widoczność u wieśniaków nową. O, tutaj. Bo wcześniej mieli tam widoczność rozbójnik, teraz mają swoją własną widoczność. Widoczność to jest ich pole, nie to, ich pole widzenia. Nie wiem, co teraz się dzieje. Pole widzenia i tutaj mam właśnie taki oto skrypt. Możecie sobie zobaczyć. Tutaj to tutaj się łączy z AI Path, z pathfindingiem i żeby po prostu nas tam, naszą postać wrzucało jako cel, to wtedy będzie do nas chodzić. Tutaj jest nawiązanie do ich skryptu tam życia i w ogóle, żeby im się zmieniało nastawienie na atakowanie.
I tutaj jest do naszego skryptu. No, to nawiązuje ogólnie do jednej rzeczy, która także została dodana, czyli do skryptu na podpalanie domów, ponieważ oni nas będą atakować albo kiedy go zaatakujemy, tą daną tam postać, albo kiedy jakaś inna postać zobaczy, że atakujemy tą tam postać. Na przykład jest pan Ferdek i pan Waldek i zaatakujemy pana Waldka i jak pan Ferdek... Boże. Za dużo śliny. <laughs> Jak pan Ferdek zobaczy, że walczymy z panem Waldkiem, to się też na nas rzuci. Albo też jak na przykład pan Ferdek zobaczy, że podpalamy jakiś dom, to też się na nas rzuci. Tutaj to wszystko mamy. Tutaj jest podpalanie. Gdzieś to tam mam wrzucone w skrypcie naszego bohatera. Gdzie tam pokażę wam zaraz ten skrypt. Tutaj jest, jeżeli atakowanie jest równe 1, to wtedy po prostu się na nas rzuca. <sighs> A tutaj jeżeli właśnie zobaczy, że jakiś inny farmer jest przeciwko nam, wrogo nastawiony, to wtedy też nas wtedy musi zmienić atakowanie na 1. Jeżeli atakowanie jest na 1, to wtedy nas po prostu goni, jak nas zobaczy. No. Dalej już nie mogę, co ciekawe. Także pójdźmy gdzieś tam, może coś znajdę. Mapa. Nie wiem, czy wam pokazywałem skrypt mapy. Jak co, to teraz tutaj macie, sobie przejrzyjcie. Nie wiem, czy pokazywałem, więc nie chcę jeszcze raz tłumaczyć. Jak co, to sobie możecie przepisać. <laughs> Mogliście. O, jest i skrypt podpalony. To jest takie gówno tutaj. No i co tutaj jest? To jest wrzucone na budynek, tutaj jest Krzych. Nasza postać się nazywa Krzych. Jest i budynek, jest nawiązanie do naszego skryptu życia. Jest licznik podpalania, licznik palenia, K podpalania. Nie wiem, do czego to służy, jak tak teraz pomyślę, ale mam licznik podpalania GUI, mam ogień, czyli taki game object, że jak podpalimy, to się pojawia ogień. Mamy tak samo teksturę, mamy, nie, no tam teksturę GUI i mamy drugą, mamy dwa booleany, tak. Tutaj jest nawiązanie do naszego skryptu życia, połączenie tak właściwie ze skryptem życia. Tutaj jest, że jeżeli jesteśmy w odległości, jeżeli my jesteśmy w odległości 4 tam tak jakby metrów od budynku, to wtedy jeżeli krzyk HP pochodnia I jest równa 1, czyli jeżeli trzymamy pochodnię w ręku, to jeżeli <laughs> naciśniemy, nie, będziemy trzymali lewy przycisk myszy, mouse 0, to wtedy to <laughs> krzyk HP w naszym skrypcie podpalanie się równa 1, tam mieliście, to jest właśnie tam podpalanie to, które wieśniacy mieli tam w tym swoim skrypcie od pola widzenia. Że jak tam mieliśmy to włączone na 1, to wtedy nas gonili, jeżeli nas zobaczyli. A jeżeli nie trzymamy tego, to wtedy jest na 0, tak? Tak. A tutaj jeżeli jest na nim to tutaj mamy to. Czyli jak na budynek najedziemy kursorem. Jeżeli jest na nim, jeżeli krzyk HP jest, kropka podpalania jest równa 1, to wtedy podpal równa się true. To tutaj to. I wtedy gdzieś tutaj mam to, a tutaj jest podpal. No, dobra. To jest pokazany tam licznik, jak długo jeszcze będzie podpalał itp. No, rozumiecie. Może dojdę zaraz do tego. To wtedy licznik podpalania się zmniejsza. Tutaj time, delta time. Tak jakby, no tam się zmniejsza. Rozumiecie? <laughs> Się zmniejsza tam, jakby to powiedzieć, na sekundę. No tam po prostu float się zmniejsza o sekundę. Jeden float to jest jedna sekunda, o, tak powiem. Jeżeli nie, to wtedy jeżeli licznik podpalania jest większy od zera, to licznik podpalania równa się K podpalania, czyli to K podpalania to jest ogólnie taki, ile czasu będziemy podpalać. To znaczy, że jeżeli już, że jeżeli przestaliśmy naciskać w czasie podpalania, trzymać guzik lewy, to wtedy się tak jakby ten licznik zeruje. Czyli od nowa będziemy musieli cały ten czas trzymać.
A to jest do... Aha, to jest do else, czyli podpal równa się false wtedy. Czyli to znika. <sighs> Tutaj licznik podpalania GUI to jest równy licznikowi podpalania razy 14, to tutaj jest licznik podpalania GUI. To jest tam do paska, żeby był mniej więcej w ramach, w tym się mieścił tutaj. Tutaj są już takie skrypty, żeby to nie wychodziło poniżej zera. Teraz tekst, no nie, bo to jest ten. Dobra. Tutaj jest, że jeżeli licznik podpalania jest równy 0, to wtedy ogień się włącza ogień i wtedy się odpala licznik palenia, czyli jak długo będzie się palić. I on też się zmniejsza tam o sekundę, o 1. No i jeżeli licznik palenia będzie mniejszy od 0, to wtedy po prostu ogień znika, nie? No i to jest cały ten skrypt. Nie wiem, czy coś jeszcze. Dobra. Zaraz ogólnie przejdziemy do gry, żebym wam pokazał ogólnie, jak to teraz wygląda. Ale jeszcze tutaj wam pokażę. Nie, sorry, nie to. Szorka, szorka. Za daleko. Menu. O. To też jest hardcore. To jest ogólnie tam pokazane, co do czego służy ta taka jakby tabela. Jaki guzik do czego jest, rozumiecie? Kontrolki, o. No, tutaj jest od poziomu trudności, tutaj. O, jo, to może się przydać, bo tutaj noob to jest trudność 0, universal, czyli tam uniwersalny to jest 1, a realistyczny, czyli najtrudniejszy, to jest 2, nie? <sighs> I co to ma oznaczać tak właściwie? To ogólnie potem się przesyła do skryptu tam już w środku gry i w krzychu HP, o. Tutaj jest właśnie, nie tu, o, tutaj właśnie mamy. Jeżeli trudność jest 0, to wtedy tam o tyle się to tam zmienia, jeżeli ten, to ten poziom trudności ogólnie ustala po prostu ilość życia, jaka się regeneruje.
Jak szybko. Co tutaj właśnie macie? Tak samo do mikstury. Tym się różnią poziomy trudności. A jak to tak właściwie się przesyła do innej sceny, to jest już od tego tutaj taki guzik, guzik. Takie linijki są o, tutaj. Tak samo zresztą tego używam do języka zmieniania. No, tutaj playerprefs.setInt. Tutaj opisujemy, jak to się ma nazywać i który to ma być int. Jeżeli chcecie floata tak przenieść jakby, to musicie po prostu zamiast set int dać set float. Jeszcze chyba stringa można tak przenieść. No i tak samo mam tutaj z językami. Ja mam akurat to jako inta trudność. O, czyli mam int, set int. Jeszcze tutaj 3 HP. Jak to się pojawia tutaj, to mamy a tutaj mamy warunek PT trudności PT trudności to jest int, który się równa player prefs get int i tutaj właśnie ta nazwa, którą tam daliście właśnie temu, czyli ja mam trudność. No i tutaj bierze od trudności. Tutaj mam, że trudność równa się PT trudność. Się tak zastanawiam teraz. Trudność. Ha, bo to mam. Dobra, już czaję. Czemu to się tak zamieniło? Ponieważ tutaj PT trudność jest tylko w funkcji update i już w funkcji onGUI by nie działa, by nie mogło go znaleźć. <clears throat> Po prostu. <sighs> Dokładnie tak. Chyba wszystko wam już pokazałem, co się tak bardzo pozmieniało. Tam może jakieś szczegóły pominąłem, nie wiem, jeżeli coś pominąłem, to możecie oczywiście napisać w komentarzach. A ja w tej chwili przechodzę do gry, pokażę wam, jak to tam mniej więcej działa i widzimy się zaraz. <clears throat>